Andrzej, tylko powiedz mi, ile ta para? Tu mamy parzyste te winery, czy nie? Czy sami?
Para jest, ale nie są. No i ten.
Nie są w parze, samiec i samica nie są w parze.
I widzimy ta samica.
Kolega Andrzeja nagrywałem, mamy namiar, nie są w parze. Ile za te winery?
Stówkę cenię.
Stówka kolega ceni, łapcie mają nawet niezłe takie, tylko taka klasy nie widać. A widymka jest samica, tak?
Samiczka.
I witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu Przytyku. No w Radomiu była temperatura minus 15, tu jest minus 17. I tutaj nagrywam tutaj tych twardzieli, co przyjechali tutaj na targ do Przytyka. Jest namiar do kolegi. To kolegi Wojtka nagrywam. Wojtek, powiedz to ma sobie, bo są takie ciemniejsze niż... Po trzy dychy, ale te ciemniejsze chyba tańsze, czy tak samo?
No, nie.
Te to i...
Ciemniejsze po dwie.
Czy ciemniejsze po dwie dychy, a te takie białe masłowe po trzy dychy kolegi Wojtka nagrywamy. Kolega Wojtek czyta komentarze. Wyszwan czarny, co to jest ten wyszwanczyk? I kosztuje?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki, widymka czarna.
Widymki czarne.
Tak, o to.
To?
No.
A to jest wiedeński.
Wiedeński taki, ale.
No.
O, ten tak samo wiedeński, bo dzióbek ma taki inny trochę.
Tak, tak.
Te to fajne są te wiedeńskie, widzę. I po ile te wiedeńskie mamy? Wiedeńskie tutaj u Wojtka są po trzy dyszki. Te winery gładkie, bo tam winery są chętni. Tutaj te winerki.
Po 15 po dyszku.
Od dyszku do 15 zł winerki. O. Kolegi Wojtka tutaj. A te party masłowe to są jakieś parach, bo to są 2, 4, jest 6.
Nie są samice i samce, ale nie w parze.
Samice, samce, ale nie są w parze. I winerki. Kolegi Wojtka tutaj mamy gołębie. I koledzy jeszcze do Sprzytyka jeszcze widzę, że dojeżdżają, ale temperatura, to mówię, no minus 17. Podają w Polsce gdzie indziej 15, 16, a to minus 17. To są staropolskie, ja też się pomyliłem, bo mają takie głowy, mają inne. To jest parka parzysta.
Oj, ludzie, ludzie.
Cicho, cicho, cicho.
Hodowcy, hodowcy.
Tutaj hodowcy.
To są staropolskie.
Po ile tutaj?
A ja?
Rzeszowski to ma długi dziób. No
No,
No.
dobrze, ale dziób ma prosty.
staropolskie. Ile ta para?
8 dych.
80 zł. Parka parzysta tych czerwonych.
Samica tak, nie samiec.
Tak, to jest samczyk, ten samiec jest taki pstry.
No.
80 zł, parka parzysta.
No.
I nie mają butów, nie mają kapoty i im ciepło, nie widać, żeby się koliły, nie?
No.
To są twardziele, gołębie też są twardziele. Proszę zobaczyć, 17 stopni, jak się parka prezentuje? Ładne są. I dobrane widać.
Tak, kolorami dobrane.
No, dobrane są. 80 zł. Kolega czyta komentarze pod filmem. Nagrywam gołębie pana Stanisława, mam bociany siwa, ale nie ma pana Stanisława w tej chwili, nie wiem ile co kosztuje. Też mamy widzimy, ale nie znam ceny. No muszę uważać, bo klatka niska. Też wszystko gołębie pana Stanisława. To są Budapeszty żółte. Ale pan Stanisław zajęty jest też. Jest namiar do kolegi tutaj.
Jeden tylko siwy i żółte takie Budapeszty. One są bose, bez łapci, ale też nie wiem po ile. Pan Stanisław powiedział, że w Budapeszcie są po 15 zł te żółte i jest do kolegi namiar. Te bociany siwe po 30 zł. Tu w Budapeszcie też siwe, pana Stanisława. Panie Stanisławie, a siwe po ile? To po 15 też? Też po 15, ale <coughs> jest namiar. I tutaj mówię, <coughs> do uzgodnienia będzie cena, bo to jest tych siwe są tak samo i żółte. Jak w hurcie, to może coś tam będzie cena do dogadania. Też w Budapeszcie pana Stanisława, ale nie wiem jaka cena. Tu mamy takie pasiaczki, na samochodzie są pasiaki też pana Stanisława, wszystko. Tam mamy deresze, mamy czepla, wyśwanc jest. Wszystkie gołębie pana Stanisława. Tu mam takie siwe pstral, nie wiem po ile. Nagrywam gołębie pana Adama, to bociany.
Para parzysta 150 zł.
Para parzysta tych bocianów, o tu pokazuję ten bocian, 150 zł.
Samiczka ta jest ten sam, ten sam.
Tak. I teraz w Budapeszcie po ile?
Po 15.
Po 15 zł. Pawik ten czarny.
Samiczka 50 zł.
50 zł pana Adama. Tam co to jest wyszwan siwy?
Wyszła siwy samica, dwie dychy.
Kosztuje dwie dychy. Widem.
Wydym tak samo dwie dychy.
Dwie dychy. I tu jest jasne, to kosztuje, nie?
Jasny też dwie dyszki.
Dwie dychy. Wszystkie gołębie pana Adama jest namiar. Tam czy królik pana Adama ile kosztuje?
Dwie stówki.
Dwie stówki. Samica też pana Adama.
50 zł sztuka.
Tutaj burgundziki takie mamy króliczki. Po 50 zł za sztuka to jest cena wyjściowa pana Adama. Tu mamy 180 zł i tutaj mamy
Samczyk 180. Samiczka 60 zł.
60 zł. Też pana Adama królika.
I na dole srokacz.
I ten srokacz co to jest samczyk?
Samczyk 220.
200 zł. Mamy namiar do pana Adama. Nagrywam czajeczki pana Stanisława. <laughs> To kolega podpowiedział, że jechał tu z obok przytyka 18 temperatura. No, w Radomiu było minus 15, a tu jest 18, 17. A gołębie proszę pana Stanisława tutaj. Dryjerek i czajeczki. Po ile te czajki? Czajeczki po 50 zł tutaj. Takie czajeczki mamy. Pana Stanisława mamy namiar. Też gołębie pana Stanisława, taki pasiak, karpiak tutaj, taki serek. Mam do kolegi namiar, nie wiem po ile te pasiaki, bociany. Też takie dzisiaj gołębie pan Stanisław przyniósł. Tam jest sroki samowickie, żółta, czarna, czajeczka. Czajka tutaj masz tą czarną. Tamta ta czajka saksońska.
Wszystko gołębie pana Stanisława. Tu mamy fajne krakowiaki, krakowskie, żółte, pana Stanisława. Tam jest nywek egipski, grucha do tej <laughs> Budapeszki żółtej. Krakowskie są fajne, widzę, żółte. Parka parzysta podobno. Tu mamy łapciaty, koroniaty, krymek. I to są te budapesztańskie chyba, tak, panie Stanisławie? Para? Samczyki. O, to są budapesztańskie, bo też miałem takie samczyki, jest namiar do pana Stanisława, tu jest samczyk budapesztański. O, czekaj, czekaj. Budapesztański samczyk, dwóch samczyków. A po ile te były budapesztańskie?
Te krakusy w parze żółte są na pewno.
Panie Stanisławie, po ile budapesztańskie?
Nie wziąłem po 4 dychy.
Po 4 dychy budapesztańskie? No ja nie wiem, coś tanio. Chciałem nagrać te budapesztańskie. Kurde, nie wyskoczyły. Budapesztańskie po 40 zł. Gołębie pana Stanisława jest namiar. Nieźle, dobrze wiatru nie ma. To jest krakusik. Soczka, Blajwiner pana Stanisława, wszystkie gołębie, jest namiar, krymeczek. Krakusik, widymki takie mamy. Tutaj mamy krymeczki żółte, ale tutaj pan Stanisław zajęty jest. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi, nasze hobby i naszą pasję. Ale temperaturę daje znać o sobie. 18 mówią, że w tej chwili. Też pan Stanisława Budapeszty. Po 15, nie, te to są łapciate, to widzę, że nie. To nie będę mówił, strzelał ceny, bo to są łapciate, to one są droższe. Po ile te łapciate Budapeszty?
Jak wszystkie to po 15.
<clears throat> Jak wszystkie <laughs> łapciate kosmaty, jak wszystkie, pan Stanisław mówi, po 15 zł. Tak po dwie dychy. To są łapciate, takie nie mają duże łapcie, nieduże kosmy, ale mają. Po 20 zł w hurcie po 15 zł. Pana Stanisława. To już pan Stanisław zajęty jest, pawiki mamy takie. To wszystko pana Stanisława. Widzę czarny, jest żółty, czerwony pawik. Ładne są pawiki. Proszę zobaczyć. Do Przytyka tutaj dojeżdżamy, jedziemy z Radomia, droga 740 na Potworów i skręcamy w lewo i po lewej stronie jest targ. Targ jest duży naprawdę, tylko jest przy temperaturze minus 17, ale można tak jak jest nawet targ, jak jest dużo ludzi, gdzie jest, wjechać, wykręcić i pawiki czarne, czerwone pana Stanisława. Wszystko.
Jeśli Ci się film spodobał, zasubskrybuj kanał, zostaw suba dzwonkiem, zostaw komentarz. Pozdrawiam oglądających, hejka. Zobaczymy jeszcze, co tam jest ze zboża. Mamy też dzisiaj kolega z chlebem, zagryzka tutaj dla pieska, zawsze jest w tym samym miejscu kolega stoi. Proszę bardzo. Mamy zboże, po ile pszenżyto, kolego? 8 pszenica, kukurydza, 120 ta łopana.
120. 35 worek, 140.
140. Mamy groch, mamy pszenżytko i pszenica po ile? I pszenżyto? Mamy też owiec, mamy pszenżytko po 80, tak?
Tak jest.
Że to jest jedna alejka, dzisiaj jest, nie jest targ duży, bo dużo osób nie ma. Tu też jest taki targ. Mówię, dzisiaj jest bardzo mały targ, ale temperatura minus 18. Pozdrawiam oglądających, hejka i udanego, miłego tygodnia życzę. <laughs>